Dzień dobry, dzień dobry w systemie dobrym, czyli w systemie miłości, który skupia się wyłącznie na miłości, bo to jest taki system czarodziejski, gdzie są eksponowane najlepsze cechy ludzkie i boskie w nas. I powinniśmy się nawet nimi chwalić. Nie, nie dla chwały swojej własnej, tylko żeby pokazać, że można. Że można. Ale żeby się tego nauczyć, to trochę trzeba czasu, różnych doświadczeń, przykrych i miłych, i takich, i innych. Wiemy dobrze, że jak się tam ktoś skaleczy, nieraz skaleczyliśmy się, no to się nie goi tak od razu. Czasami podchodzi ropa, trzeba to odkażać, pielęgnować, aby się w końcu zagoiło. To trwa w czasie i my w życiu mamy podobnie też. Niekiedy się skonfliktujemy z kimś i ta ropa płynie dalej. Można by powiedzieć w ludzkim charakterze. Bo jeśli jesteśmy czyści duchowo, tak jak ojciec Pio mówił, to trzeba od razu przebaczyć, zamknąć sprawę jak najszybciej. I jest to możliwe w nas, aby wszystko się załagodziło, zapomnieć, jak ktoś ci krzywdę zrobił, czy ty komuś, zapomnieć po prostu to. I już do tego więcej nie wracać, jak Jezus. <clears throat> Ale u nas jest różnie, dlatego tylko czyści potrafią przebaczać, już do tego nie wracać i nie płakać już nad tym, ile się <laughs> by tam mogło łez wylać. Niepotrzebnie, to nic nie daje. Ale nieraz ojciec mówił, że są właśnie dusze zagrożone, które nie chcą przebaczyć, które są agresywne, niedobre. Pytałem o wiele takich osób kiedyś i ojciec mówił, że są zagrożone. Teraz widać naocznie, że, że nasza cała ekipa rządząca na czele y, królem Europy, <laughs> no są zagrożeni. Są zagrożeni zbawieniem. Nie będzie tak łatwo. Trzeba będzie to wszystko poodrabiać, te wszystkie kłamstwa, to co oni narobili. Teraz słyszycie, próbują się już wziąć za prawicowe media, za Republikę, chcą ich zlikwidować, zniszczyć, bo mówią prawdę o rządzie, o tym, jak oni fałszują wszystko, jak, jaki są zakłamani i gdzie nie ma słowa prawdy. No więc Republika robi dobrą robotę w telewizji w Polsce kropka p l, telewizja Trwam, to oni to wszystko chcą zniszczyć, ponieważ ich kłamstwa utrzymują ich przy władzy.